Hej, hej, witajcie na kanale Iris Psychologia Duszy Tarot. Moi drodzy, zapraszam do wysłuchania karty dnia na dzień dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Zobaczymy sobie zaraz, co e, karty chcą przekazać, jakie jest przesłanie, jaka jest ważna wiadomość dla wszystkich. Wybieram z kart Tarota oraz kart przesłań. Dobrze, sobie zobaczymy. Jaka jest ważna wiadomość, ważna informacja, ważna karta na dzień dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku dla wszystkich. Co karty chcą przekazać, na co zwrócić uwagę, co karty chcą nam powiedzieć. Moi drodzy, słuchajcie, kartą tego dnia jest koło fortuny, więc tak naprawdę mm, wiele może się w tym dniu wydarzyć, słuchajcie, tak? Będziecie mieli wrażenie, że wszystkie rzeczy toczą się już po swojemu, one weszły w ten czas, w którym zostają aktywowane, które zostają wprowadzone w ruch. Koło fortuny mówi o zmienności, tak? O przewrotności losu. To, co wydawało się czasem złe, może w konsekwencji pod koniec tego dnia i w zasadzie w całym tym dniu wydawać się czymś pozytywnym, słuchajcie. Będzie bardzo dużo niespodziewanych rzeczy. Mogą pojawić się sprawy też dawno zapomniane. Na pewno dużo interesujących rzeczy wydarzy się w tym dniu, tak? W pracy karta mówi o zdobywaniu nowej pracy, o pozytywnych, pozytywnych decyzjach, o rozwoju, słuchajcie, tak? O korzyści związanej z lepszym bytem, z lepszym material, materializmem w naszym życiu, tak? W uczuciach karta mówi o nowym etapie, o odwróceniu złej passy, o rozroście miłości, w której się teraz znajdujemy, tak? Dla osób, które mają swojego stałego partnera. Moi drodzy, jest to dzień, w którym mamy dużo ruchu, zmiany losu, pewne inwestycje wchodzą w, na, w nasze życie, tak? Być może dla niektórych karta zapowiada nowe, lepsze życie, słuchajcie, tak? Nowy cykl, nowy etap, bardzo dużo rozwoju, słuchajcie. Dla niektórych nawet samorealizację. Idzie po prostu szczęście, moi kochani, idzie po prostu szczęście. Pamiętajcie, że radą od kart jest coś takiego, byście świadomie wprowadzali zmiany do swojego życia, kierując się tym, co naprawdę chcecie. Moi drodzy, pamiętajcie, że sami tak naprawdę ściągamy na siebie to, co chcemy osiągnąć. Osiągajmy więc to, co chcemy. Życzę Wam tego, by to, by to zdobywanie waszego celu zostało osiągnięte. Słuchajcie, koło fortuny mówi o takich właśnie możliwościach, tak? O takich właśnie możliwościach idzie ten nowy etap, nowy cykl, otwiera się dla Was nowe życie. Jest to symbolizacja ruchu, słuchajcie, ruchu do przodu.
Pamiętajcie, że samo realizujecie samego siebie, tak? Rozwijacie się. No tutaj jest fantastyczna karta, by podjąć pewne kroki, by ruszyć do przodu. Koło fortuny mówi o zmienności, o tym, że wszystko przewraca się do góry nogami i ruszacie do przodu. Zobaczmy, co chcą powiedzieć jeszcze karty przesłań. Już sobie zobaczymy, co karta przesłań chce powiedzieć, dopowiedzieć do głównej karty na dzień dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Co karty wyroczni chcą powiedzieć, co podkreślić, na co zwrócić uwagę. Zobaczcie, moi kochani, karta dopowiadająca to jest, moi kochani, medalion, a medalion mówi o zadowoleniu, o szczęściu, o radości, o spełnieniu, tak, o szczodrości, o satysfakcji z tego życia. Więc moi drodzy, no koło fortuny mówiło nam o tym, że w tym dniu spełnicie swoje marzenia, macie w pozytywnym um, odmianę swojego życia, słuchajcie, macie to szczęście, być może niektórych spotka wygrana. Medalion podkreśla nam to szczęście, tak, naszą, nasze zadowolenie, nasze emocje, które rozrastają się ku dobroci, ku zadowoleniu, ku spełnieniu, ku satysfakcji w ogóle. Tutaj jest bardzo dużo satysfakcji w tym dniu, tak? Zobaczcie, ten medalion jest w kształcie serca, więc wszystko wychodzi prosto z serca. Jest to bardzo dobry dzień, moi drodzy, jest to bardzo dobry dzień. Wykorzystujcie, moi drodzy, swoje szanse, tak? Macie te okazje życiowe w tym dniu, by spełnić siebie, spełnić swoje marzenia. Spełniajcie, spełniajcie to, co chcecie. Być może niektórych czeka nieoczekiwany, ojejku, nieoczekiwany obrót pewnych spraw, dawno, dawno przemyślanych, dawno niby zakończonych. Być może okaże się, że koło fortuny mówi o tym, że sprawy, o których myśleliśmy, które zostały odłożone, wracają do nas i wracają w pozytywnym tego aspekcie. Zaczynajcie w tym dniu, moi drodzy, nowy początek pewnego etapu, tak? Macie te okazje życiowe, łapcie je, moi kochani, łapcie te okazje życiowe i nie wypuszczajcie, słuchajcie. Nie wypuszczajcie. Wszystko następuje bardzo szybko. Jest to taki ciąg niespodziewanych wydarzeń w tym dniu. Dzień pełen zadowolenia, szczęścia, dzień realizacji, dzień otwierania nowego cyklu w życiu. Moi drodzy, medalion nam to po prostu podkreśla. Podkreśla nam szczęście, podkreśla nam radość. Jest to dzień szczęścia, szczodrości, satysfakcji, zadowolenia, radości, w ogóle całych emocji. Życzę Wam, moi drodzy, by ten dzień został spełniony Waszymi życzeniami, tak? By ten dzień wypełnił Wasze szczęście, by ten dzień, by w tym dniu spełnić swoje szczęście. By proces przemiany, który właśnie w tym dniu wchodzi do Waszego życia, odmienił całe życie i było to szczęście Powodzenie, zysk, bo tutaj koło fortuny o tym właśnie mówi. Mówi o, że wpadacie w wir wydarzeń, które niosą powodzenie, szczęście, wygraną, odmianę życia, słuchajcie. Życzę Wam, by ten dzień był wspaniały, by ten dzień, by, by w tym dniu właśnie osiągnąć sukces, który jest na wyciągnięcie Waszej ręki. Pozdrawiam!